Siema, siema widzu! Z tej strony Krasek, a to jest polski vlogasek. Widzicie, Władek w świnie. Świnie będą sprzedawane. Idziemy do sprzedać je. Pieniążki zarobić. Stop! Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to! Spodobał Ci się film, zostaw łapkę w górę oraz komentarz. A teraz oglądaj do końca. Cyk, myk, fuch. Świnie wszedły. A ta lata, widzicie? Ta to nie chce wejść do tego. Mówi, że ona tu zostanie i spieprza. Ona nie będzie jechać na żaden skup świń. Dobra. Kurde. Przepraszam za jakieś uszczerbki w kamerze. No i co? Lecimy. A czemu gdy mówię, to mi kamerę zacina, co? Trudno rzec. Świnie nie wypadły. Lecimy. Okidoki, zaraz będziemy. Już prawie jesteśmy na miejscu. Tutaj nigdzie nie skręcamy. Jedziemy prosto. Ale zaraz tu trzeba skręcić. W lewo. W lewo. Proszę Państwa, kieruneczek. Kieruneczek jest. Skręcony jesteśmy. Kieruneczek to jest. Jak widać, handlarz jest tu. Jest. Oczywiście. Dobra, tam wskoczą te świnie. Dobra. Mamy pustą. Wracamy. Wracamy do domu. A co? Lecimy po następne 6 sztuk. Jak za te dostałem po tysiaku. 2000 to jeszcze 6000. Będzie jazda. Okej, chłopaki, dziewczynki. Świnki sprzedane. Lecimy na przystanek. A czemu nie?
Oj, wypadła mi kamera. Zaraz to naprawimy. W rączkę tylko trzeba złapać odpowiednio. O, lecimy. Oczywiście po chodniczku, żeby nas nie potrącił samochodzik. Wchodzimy do przystanku zaraz. Będziemy tam czekać na pana autobusistę. Tu jest przystanek autobusowy. Będę se czekał, tak. Będzie jechał. To widzimy się, jak będę w autobusie. O! Chłopaki! Jedzie! Jedzie autobus. Ty, ale on się zatrzyma? O, zatrzymuje się. Kur. Ale fajnie. Dobra, wsiadliśmy. I jedziemy, kurde. Na pierwszym miejscu usiadłem sobie. Za rurę se trzymam. Lecimy. I cyk, dwójeczka. No i tak pojedziemy tam do tego. A w ogóle ja nie powiedziałem, po co na przystanek poszliśmy. No to jedziemy autobusem po to, bo ciągnik chcę kupić, tak, nowy. No i tam do handlarza takiego jedziemy i on nam pokaże, co ma, jakie ma swoje towary. I właśnie o to chodzi. Zobaczymy. Ja nie wiem, czy ten kierowca to... O kurde. Na pewno... Nic nie chcę mówić, ale... Może nie wziął okularów, czy co? Ale dobra, okej. Dobra, to ja wyłączam kamerę za chwilę i zobaczymy, jak będę bliżej, to tam pykniemy se. Dobra! Jedziemy na Zdziechów. Ten tu pan skręci. O! Skręcił. Dobra, i lecimy. Jedziemy tutaj drogą se. Radyjko nic nie gra. Ale No, jeszcze troszkę nam zostało, ale już załączyłem, jak my tu zjeżdżamy i wjeżdżamy. Tutaj jakieś widzimy różne... O, mleciarnia. O. Dobra, dobra. Dobra, dobra, panie. Dobra. Dzięki, dzięki, fajnie było. Dobra, dobra. Dojechaliśmy. Widzimy teren prywatny. Zasuwana brama. Jak ta rama. Kombiaka ma. A tam stoi ten. Świeci mu się. Dzień dobry, kierowniku.
Dobry.
Co ma pan do zaoferowania? Takie sprzęcie jak pan.
O panie, bardzo dużo, bo proszę bardzo, niech pan spojrzy. New Holland TL70, bardzo dobra maszyna, co ja mogę powiedzieć więcej? No pan sam widzi, stan idealny.
Jakieś takie te lampy dziwne. Nie potłuczone?
Co potłuczone? Nic? Co, nic nie potłuczone, proszę pana, co pan mówi? Niech pan dotknie, niech zobaczy tą teksturę, no niesamowita. Urzekł mnie ten ciągnik sam w sobie.
No jest jakiś taki plastikowy.
No panie, no to nie jest ciągnik z najwyższej półki, no nie oszukujmy się tutaj.
A ile on taki?
No proszę pana, tutaj 33 tysiące od takiego fajnego ciągniczka.
Ale co pan mi tu chce sprzedać? Kierownica poprzecinana, a te logo na kierownicy to przyklejona na
Co pan mówi? No panie, no i co pan mówi? No niech pan wyjdzie, muszę to zobaczyć.
Na tej gałce biegów też jakieś poprzyklejane, ja nie wiem.
Proszę, niech pan stąd wyjdzie. Dobrze, to może ja coś innego zaoferuję.
Dobra. Ale ten John Deere to igła stan.
Niech pan spojrzy.
Lakier chyba no polamany.
Proszę spojrzeć. Pan sam zauważył, no kurde, ja w nocy ze szwagrem, znaczy oryginalny lakier, proszę bardzo, tutaj wszystko jest, tu nawet korek nie zgubiony.
Ale chodzi dobrze.
No panie, sam powiem, że oryginalny.
Ja się przejadę tu, co? Na placu.
A, nie można.
Ale chodzi, kurna. Panie, ale kabiny to tu nie ma.
No nie ma, nie ma.
Nie, a tura do tura też nie.
No nie no, przecież to jest stary ciągnik, panie.
To nie wiem, by był dobry, ale jakby był...
O, a ten? Ten to bym wziął.
Nie no, bardzo dobry ciągnik, co ja mogę powiedzieć. Zetor, bardzo dobra marka, bo tyle powiem.
No tu lampy są dobre.
Panie zajebiste.
A jeszcze tu Deutsche pan ma, ale to tam taki dziwny trochę.
Jaki dziwny, jaki dziwny. O co panu?
Takie dziwne oczy ma. <gasps> Widzi pan to co ja? Autostradę do gniazd.
<laughs> Kurwa się nasiał?
Autostradę widzę w tych oczach.
Może przejdźmy do następnego ciągnika. Proszę bardzo, tutaj jest elegancki.
Nie, ten to za duży dla mnie, za duży, no.
Jaki za duży, panie, wszędzie przyda się większy.
Na ile on ma koni?
Niech pan poczeka, muszę sprawdzić w katalogu. Proszę pana, tutaj on ma 145 koni mechanicznych.
No ta, to tak jak na masce pisze.
Proszę pana, to jest... Słucham?
Jak na masce pisze.
A.
A to ile te...
No.
To jak to? To dużo pieniędzy. 40 tysięcy?
Więcej, proszę pana, no. 102 tysiące.
O kurde! To nie! To jest gruchot jakiś?
Jaki gruchot, kurwa, to zajebisty ciągnik. No może i gruchot, przejdźmy dalej. No i dobrze.
Ale, no bo ja mam Władka. To Władek to więcej co porobi niż to chyba.
No też oczywiście może i tak, ale...
A ja chcę mieć większego niż Władek. O!
O, no i przepraszam, że zapytam, ale... Jakiego ma Władek?
Ale że co?
No bo tam... Dobrze, nieważne. Tutaj mamy Zetora bardzo fajnego.
Ja wiem.
No, mi się wydaje osobiście, że jest lepszy niż tamten, ale to już kwestia...
No ma przedni napęd to więc.
No tak, właśnie miałem o tym wspomnieć.
A tu białoruskie. To nie, to też jest za duże.
To 1221, proszę pana, to jest bardzo mocna maszyna.
Za dużo. No dobra, ale to tamten ile kosztuje?
Co, proszę pan, może pan powtórzyć?
Ile tamten kosztuje, mówię do pana.
Jaki tamten?
No ten.
No proszę mówić Zetor, tutaj stoją trzy ciągniki dookoła, a pan mi mówi tamten. To ja nie jestem cudotwórcą, że <laughs> tak się śmiejesz. Proszę pana, 41 tysięcy.
Co panie? A tamten, to ten ile kosztuje?
A ten to proszę, on tutaj był powypadkowy chyba, a nie, to nie to ten, to tamten właśnie. Ten kosztuje 10 tysięcy.
Jak 10?
No 10, no panie, taki.
To tamten co jest, ze złota?
No nie ukrywam, że trochę ze szwagrem tam nakładliśmy, ale złoto to nie powiem.
Ale pan mówił, że ciulowo chodzi. A pewnie ten szybki wsteczny. Ale ten ma...
Ten ma mocny pierdol. O, widzi pan, jak ognia mu pan da, to od razu idzie.
A ten też ma szybki, ale...
Ale tańszy, panie, wiesz pan, no.
Coś mi nie gra. A jak on jest z przemytu?
Kurde, pan jak z przemytu, niech pan sobie zobaczy ten numer seryjny tego, no wie pan, o co chodzi.
A ja nie wiem, o co panu chodzi.
Ten kosztuje 10 tysięcy.
Jak 10? To co pan sprzeda po 7?
Jakie 7, kurwa, człowiek, on się pana to 15 za takie rzeczy. Ale mogę zejść do 10.
No dobra. Jak pan zszedł do 10, to może być. To co, do biura mamy iść?
No, a gdzie się podpisuje?
Biuro. Dobra, podpisaliśmy umowę. Bierzemy tego Zetora. Ale on potężny za mną wygląda. No i co? Subik, łapka w górę, komentarzyk, żetorek, hashtag i... Siema.